W waszą stronę spierdalacie na drugą pod dupą, tak. Tylko napierdalacie, tak.
Nie wzgardziłbym.
W sposób. On się odwraca w waszą stronę, idziecie w tą. Jak jest wybuch, spierdalacie jak najdalej.
Ej, czekaj sekundę.
Zależy, gdzie on trzyma orb przeciwną stronę.
Drzyjcie się, jak będzie wybuch, dobra?
To co, Bali, zaczynamy?
Jo, już poszedł, full. Dawaj, heru, napierdalaj, skurwysyna.
Jeszcze nie!
Kurwa, poleciał, kolega.
I na gargulce dał kurwa, tak nie.
Ameris, dispeluj e, tą zieloną plagę, ale tylko nie z tego.
Pod nogami!
Nie z tego, tylko z tego drugiego maga, ze szpady Zora. A się tego na T.
Ej, ale będziesz napierdala.
No gul, ten, masz gula będziesz miał. Gula, nie.
No tylko...
Macie duży, duży pod bossem. Jak ktoś ma mało H P, Ameris, i już wie, że go nie wyleczysz, to wtedy dispeluj.
Znowu na Madzi to siedzi, kurwa.
Drzyjcie się, jak będzie wybuch.
Chyba zrobiłem bez wybuchu. Pewien to tanki muszę
Le, podejdź tym magiem pod bossa, Jara. O, dobra. Duży pod bossem. Duży pod bossem. Wybuch? O nie, sorry, nie wybuch. Sorry, sorry.
Dasz ludzi.
Będzie bez wybuchu chyba. Ej, był wybuch, wybuch!
Wybuchło!
O, jakbyście
Kurwa.
Damy radę.
bili, to by było bez wybuchu, ej.
No.
Dobra, jest, ładnie.
Jak zjebałeś.
Logjam jest?